Cześć! W tej części zajmiemy się czymś takim jak licencjonowanie, jeżeli chodzi o program T I A Portal. Tak? Licencjonowanie, czyli w sensie tak to naprawdę, ok, co zrobić z takim pendrive'em, który dostaniecie wraz z e, płytami, li, li, płytami instalacyjnymi do e, T I A Portal, tak? No i co zrobić z takim pendrive'em, jak w ogóle tutaj zabrać się za to, żeby tą e, tu licencję wgrać do, do naszego, do naszego komputera. Ja już tutaj na moim komputerze mam zainstalowane dwa, trzy, tak to właściwie programy, chociaż one się, chociaż te, tych programów tutaj tu instaluje się więcej, tak, ale tylko zostawiłem sobie trzy skróty na pulpicie. T I A Portal w wersji osiemnastej, Automation License Manager oraz S siedem P L C Sim w wersji osiemnastej. W trakcie instalacji T I A Portal tam kilka rzeczy, generalnie to jest bardzo prosta instalacja, ona trwa kilkanaście minut, zajmuje, od razu mówię, sama, sam obraz płyty instalacyjnej, tej podstawowej, zajmuje około siedem giga. Jeżeli chcecie do, doinstalować to na przykład P L C Sim, czyli symulator sterownika P L C, no to tam już jest kolejne jakieś pół, półtorej giga. No więc trochę, trochę tego jest. Nie będę tego pokazywać, bo to jest nudne i tak to właściwie, no, możecie na internecie znaleźć wiele fi-, fi-, filmików. Ja bym chciał się zająć to, to naprawdę już samym tylko i wyłącznie programowaniem. Ok, co zrobić? Wkładamy tego pendrive'a do gniazda U S B naszego komputera. Jak się tu uruchomi, jak się tu uruchomi menedżer plików w tu Windowsie, tak, to zobaczycie, że tu na tym pendrive'ie może być jakiś P D F, który będzie wam pokazywać, mówić, w jaki sposób macie tutaj właśnie się z tym, z tymi licencjami, co macie z nimi z-, zrobić, tak? Ale widać od razu tutaj, że, że oprócz tego P D F-a, który, który tutaj będzie, to nic więcej tutaj tak tu właściwie nie ma. To się tylko to wydaje, że nie ma. Coś tu niestety, e, znaczy tu niestety, to albo stety, e, Siemens sobie tak te swoje klucze licencyjne z-, zrobił, że one w eksploratorze Windows to nie są to widoczne, nawet to nie są pliki e, ukryte, tak? Także ich e, tak tu normalnie w tu, tu, tu Windowsie to nie można nawet tu usunąć i tym bardziej tutaj nie można ich w żaden sposób e, przerzucić na komputer, tak? Bo generalnie zależy nam na tym, żeby te tu licencje, które mamy na tych pendrive'ach, zgrać sobie na e, komputer, żeby później bez tego pendrive'a e, T I A Portal to, to normalnie używać. W jaki sposób wgrać licencję i w ogóle o co chodzi z tymi licencjami, tak, na nasz komputer. Uruchamiamy właśnie ten program Automation License Manager. No i widzimy tutaj mm, trzy takie jakby powiedzmy elementy, tak, na, na naszym ko-, komputerze. Mamy nasz dysk C, czyli to jest ten nasz dysk podstawowy. O tych licencjach, które są tutaj, to zaraz powiem. Mamy ten mój pendrive z moją licencją, tak, oraz mamy coś takiego jak Master Licenses. Tym, tym się nie będziemy zajmować. Nas interesuje tak to naprawdę to, co jest tutaj na tym pendrive oraz to, co mamy tutaj już w jakiś tam sposób utworzone li-, licencje tymczasowe, tak zwane triale, do naszego T I A Portal. Teraz tak, jeżeli zainstalujecie T I A Portal i nie wgra-, wgracie sobie tu licencji, no to w pewnym tym momencie program T I A Portal zapyta wa-, was się, czy utworzyć dwudziestojednodniową tu licencję na wersję, tak jak macie tutaj na przykład produkt, tak, macie WinCC Professional, tak, albo do Step siedem Pro Professional Combo, tak. To są licencje dwudziestojednodniowe, czyli na dwadzieścia jeden dni to możecie używać tej tak jakby takiej do, dosyć dużej tu licencji, bo trzeba pamiętać o tym, że jak instalujecie T I A Portal, to nie wybieracie na samym początku, czy to ma być jakaś wersja Basic, Combo, Professional albo coś w tym stylu, tak, tylko po prostu instalujecie wszystko to, co jest na tej płycie, czyli tak no to naprawdę instalujecie wersję Professional, tylko poprzez te licencje wy ograniczacie albo to rozszerzacie sobie tu możliwości tego programu, tak? No więc ja tutaj do celów takich pokazowych i testowych pokazuję, że są takie wersje dwudziestojednodniowe, tak jak te dwadzieścia jeden dni minie, no to generalnie program T I A Portal będzie można używać, natomiast już będzie to w dosyć takim ograniczonym zakresie, to na pewno nie będzie można wgrywać, dodawać jakichś urządzeń albo coś w tym stylu. Tak? Natomiast żeby wgrać tą naszą tu, tu licencję z pendrive'a, zwróćcie uwagę tutaj na dwie rzeczy. Tak? Ta licencja jest to licencja Floating, tak? Oraz Unlimited Type. Jest to wersja Basic też, tak? Czyli jest to wersja po, podstawowa tylko i wyłącznie do programowania sterownika S siedem tysiąc dwieście. Jeżeli byście chcieli programować sterowniki tysiąc pięćset, na przykład trzysta, czterysta czy też dwieście, no to byście to musieli już mieć tą wersję przynajmniej Professional. Mam tutaj akurat tą wersję Basic, bo w zupełności do, do, do moich celów mi wystarczy. Ale to, co jest też ciekawe, jest to wersja Floating, tak? Czyli jest to wersja, którą możecie teoretycznie przenosić z komputera na komputer. Nie jest to wersja w żaden, znaczy nie jest to licencja w żaden sposób związana z komputerem. Tak, czyli nie wiem, z płytą główną to komputera, jak to jest w Windowsie, to na przykład tak. Jest to wersja y, związana, tak, znaczy jest to taka jakby wersja płynna, tak, który, którą można przenosić, czyli też teoretycznie, jeżeli będziecie chcieli tu używać e, powiedzmy tej waszej tu licencji na różnych to, to, to komputerach, to możecie właśnie z tym pendrive'em, który tutaj macie, możecie e, chodzić i na tych e, komputerach to właśnie działać. Ale skupmy się na tym, to w jaki sposób tą licencję przenieść na nasz komputer. No to bardzo prosto. To jest tak, jak gdybyśmy przenosili jakiś plik z jednego folderu do, do, do drugiego, tak? Czyli łapię tą licencję i przenoszę na mój dysk C. Tak? Czyli już <coughs> proszę zwrócić uwagę, że mamy tą tu licencję na dysku C, tak? Czyli mamy, tak, tak jakby my ją wycięliśmy z tego pendrive'a i wrzucamy właśnie tutaj na, wrzucamy tutaj na dysk C. Jeżeli ktoś na swoim komputerze ma więcej partycji, ma więcej dysków, to na przykład, tak, to ja bym zalecał to, aby jednak tą tu licencję przerzucać na inną, na inną partycję niż C. Czasami się zdarza tak, że Windows się zawiesi, Windows się w cudzysłowie popsuje i trzeba wersję Windowsa, tak, trzeba po prostu przywrócić do, do ustawień fabrycznych, sformatować dysk albo coś w tym stylu i to niestety ta licencja może nam zginąć, tak, czy też zniknąć. No to szkoda by było trochę. Natomiast najczęściej jak mamy jakieś inne partycje, inne dyski, no to to się mniej psuje. Tak, stąd, stąd warto sobie tą licencję przegrać gdzie indziej niż na dysk C. No i w ten sposób, tak jak tu widzimy, możemy już na naszym license key, czyli na tym pendrive'ie już tej tu licencji nie ma, możemy używać już na naszego T I A Portal w wersji Basic nieograniczone, natomiast w wersji, natomiast w wersji tutaj Professional, tak, czy też akurat pro, pro, Professional, to możemy tu używać przez kolejne dwadzieścia dni. Dziękuję, to wszystko. Zapraszam do kolejnych filmików.